No to już, dawaj, kręć.
Wylosować? Okej. Chwila. Ze mną ikona polskiego show biznesu Doda. Cześć, pięknie wyglądasz.
Cześć, cześć. Dziękuję.
Mam dla ciebie przygotowane trzy szybkie pytanka, które możesz wylosować.
Pokaż nam swój przedkoncertowy taniec, nawet jeżeli to tylko kiwanie głową. Nie, mój przedkoncertowy taniec jest taki. Zawsze witam się ze sceną, dotykam ją i gadam do niej: cześć kochana, wspieraj mnie, pomagaj mi, dopinguj mnie.
Drugie pytanko.
Z jakim utworem najbardziej utożsamiasz się dziś i dlaczego? Show must go on, motherfuckers.
Love that.
Trzy miały być, tak?
Tak.
Gdybyś miała zamienić się na jeden wieczór z miejscem z innym artystą, kto to by był i dlaczego?
Trudne, co?
No nie wiem, czy trudne. Chyba chciałabym się zamienić z artystą, który ma fajne, stabilne, rodzinne życie, gdzie przychodzi do domu, ma spokój, ma ukochanego, który go wspiera od wielu, wielu lat, bo nigdy tego nie zaznałam. I w ogóle mi nie chodzi o nagrody, o jego milionowe sprzedaż płyt czy stadiony zapełnione. Chciałabym właśnie takie coś poczuć. Czy znasz takiego artystę? Nie no, są na pewno tacy, ale z takim bym się zamieniła.
Ja. Tak, bardzo piękne to, co powiedziałaś, takie czuć, że od serca, a na koniec takie mega insight rzecz, którą chcesz przygotować albo już masz przygotowaną, obojętnie, którą masz przygotowaną i chcesz nam zdradzić jedną rzecz na festiwalu, co planujesz przygotować?
Czy to włożyć z powrotem? Ale co? A tak, będę stepować.
O, bardzo fajnie. Dziękuję ci bardzo.